Cześć wszystkim, z tej strony Raon, witam was w kolejnym odcinku Naruto Shippuden Ultimate Ninja Storm trzy. E, dzisiaj kolejna postać, tym razem ostatni już Sasuke, tych wiecie, dorosłych. Mm, I zobaczymy, zobaczymy, co on tutaj ma w ogóle. Chidori, True Spear oraz Kirin. E, wezmę sobie tego, True Spear Chidori, ponieważ chyba mi co z... E, kurwa mać, z tego co <laughs> pamiętam, to chyba jest on prostszy do wykonania. Kirin chyba jest tak ciężko trafić jak tym Amaterasu, tej, tym pierwszym Sasuke, ponieważ chyba postać musi być, po prostu musi stać w miejscu, o ile pamiętam właśnie. Chociaż kurczę, nie wiem, <laughs> nie wiem do końca, ale wiem, że Kirin chyba ciężko było trafić. Dobra, mniejsza z tym. Będziemy sobie grać oczywiście tutaj e, tym drugim Sasuke, jak mówiłem. I czekajcie, która mapa dzisiaj jest, co? Lower to na pewno było. Chyba dzisiaj zaczynamy trzeci rządek. A nie, Mount Myoboku też graliśmy. Dzisiaj tu będziemy. The Great Naruto Bridge. No właśnie, to jeszcze z pierwszej serii. Został ochrzczony ten most imieniem Naruto. O, nawet mamy Madarę w komplecie. Mamy w supportach swoich Madarę oraz Tsunadę, natomiast przeciwnika to, przeciwnik to <laughs> Kankuro. Kurde, coś mi się dzisiaj język myli. I Killer Bee i Mis, Mifune, kurde, Mifune, tak jest, ma jako pomocników. No dobra. Zobaczymy, zobaczymy. Uwolnienia nie mogę w każdej chwili robić. Co w ogóle ten ma? On ma techniki ogniste, no Tsunade ma coś takiego jak Sakura, a raczej Sakura ma to samo co Tsunade. Aj, kurde, nie trafiłem. Ale to nic, to nic. Chidori, mm, Sasuke to jest, wiecie, wiecie, <laughs> pod taką jakby po linii biegniemy na przeciwnika. Nie powinno być z tym problemu, żeby trafić, ale zobaczymy. Pięknie, pięknie, pięknie. Jeszcze dobijemy. Zajebista sprawa. Kurde, jeszcze mi supportem ciągnął tutaj. Próbuję. Aj, zasłonił się. Kurczę, zasłonił killerem. No dobra, wyeliminowaliśmy jednego supporta. Fuck, złapał mnie. Nie wiem jeszcze właśnie, jaki ma chwyt tutaj. Aj, kurde, chciałem złapać, ale nie wychodzi mi to za bardzo. Okej, spróbuję go wykończyć tak, że tym, tym Chidori. Wow, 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 uwaga. No, mało brakowało, mało brakowało.
Abym pożegnał się tutaj z życiem. Kurczę, no wyszedł team, no, team attack, ale nie wyszło to, co ja chciałem. Dobra, uwolnienie zrobiłem. I to jest nasza forma, zobaczcie, ta wiecie. Tej przeklętej pieczęci, czy jakoś tak. Ale coś mi tutaj ciężko, ciężko się gra. Ja nie widzę, ja nie widzę w ogóle, co tu się dzieje, ale tym razem to był właśnie team attack, który oni sami wykonali. <laughs> Ja tylko tam wcisnąłem. Co nieco, a praktycznie później nie wiedziałem, co się dzieje. Myślałem, że nie dobiję go. Dobra, zobaczymy w następnym odcinku, może się z tego ultimate'a uda wykonać na końcu. Ale też chciałem zobaczyć, jak chwyt wygląda tutaj w tej postaci. Bo te chwyty też niektóre mają fajne. Dobra, Kimimaro czy Konan? O, Konan chyba nawet nie było, nie? I nie będzie dalej. <laughs> O, jest jeszcze jedna, czekajcie. Kurczę, też przegrała, ale Raikage. Raikage, kurczę, był już tutaj? Nie, chyba też nie było. I Ino, no Ino akurat była. Ale widzę troszeczkę inne postacie nam w końcu komputer wylosował. Raikage, Konan dwa razy nawet. No zobaczymy, zobaczymy. Kimimaro, on ma kurczę ten taki właśnie, wiecie, wir z tych kolców jak robi, to jest masakryczny. Można na nim troszeczkę tych drewienek potracić, a jak się złapiemy, no to już <laughs> koniec, takie kombo nam wywali. A lubię właśnie Kimimaro grać. Jeszcze pamiętam go z pierwszej części. Uwaga. No dobra, support. O kurde. On też ma tego. No, Madarę. Kurczę, obronił się, fuck. No złap go, złap go. Kurczę, spieprzył mi, co za frajer. Dobra, jeszcze raz próbuję złapać. Jest, udało się, udało się go złapać. No nieźle, fajnie nawet. Fuck, dawaj, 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 dawaj. Kurczę, widzę, że jest troszeczkę wyrównana ta walka. Mamy, no teraz on ma mniej oczywiście, ale mieliśmy na podobnym poziomie te życie. Widzę, że Kimimaro może, znaczy nie wiem, czy on, kurczę, teraz mu się akurat to uwolnienie aktywowało, jak ma mało życia, czy mógł cały czas robić. Kurde no, dawaj, dawaj, dawaj. Chcę mu jeszcze troszeczkę, wiecie, skroić tego życia i zrobić ultimate'a, jeśli się uda.
Okej, Ultimate Jutsu już można wykonać. No to będę próbował. No i zasłonił Madara go w pizdę jebaną, no. Dobra, spoko. Ale jednego supporta mam wykończonego. Ja spróbuję jeszcze raz to zrobić. No nie, drugi support, co za menda, zobaczcie na to. Okej, jeszcze raz, do trzech razy sztuka. Nie ma przynajmniej już supportów. Nie ma się kim chronić. O, o tym kręciołku mówiłem właśnie, to jest przerąbane, jeśli w to wpadniemy. I jest, kurczę, jest. Pięknie.
復讐の邪魔をするのなら、ただ潰すだけだ。
No zajebiście, pierwszy raz chyba supportów obydwu wyeliminowałem tutaj z walki.
二度と俺の前に。
No i dobra, przeszliśmy do finału, zobaczymy z kim. Albo Raikage, albo kto tam był? Chiyo? Nie, Ino. Albo Raikage, albo Ino. Fajnie jakby na, na... <laughs> Kurde, co jest? Dzisiaj mi się plącze, może dlatego, że już późno jest. Plącze mi się język. Fajnie jakby Raikage przeszedł. O, jest, fajnie, zajebiście.
戦闘開始。
No dobra, lecimy, lecimy z nim. Raikage jest też chyba dosyć... Nie wiem jak tu się nim gra, bo nie grałem nim, ale z, z tego co wiem to jest szybka postać. Znaczy nie wiem jak właśnie w bijatykach, ale w anime to jest szybka i silna postać. No i oczywiście techniki te kurcze, tak samo jak my, ma prądu, czy tam elektryczności, nie wiem. Praktycznie on też by mógł Chidori używać, z tego co... Na pewno mógłby tej techniki używać, ponieważ ma tą samą naturę czakry. Kurde, co jest? Ale mnie klepie, skurwysyn. Dobra, dobra, spokojnie, spokojnie, spokojnie. Uwaga, będzie chciał mnie tutaj dobić. No i zajebiście, sam, sam się wjebał na moją rączkę. Fajnie, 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 fajnie. Troszeczkę go potraktowaliśmy na pewno.
Ale po mnie przejechał, no.
遅い。
No i pięknie. Jeszcze się napatoczył na mój ogień.
うちはを甘く見たな。
Zajebiście. Pierwsza widzę tutaj linia tych, no, jak się nazywa? <laughs> Kurwa mać, no, ja już śpię. A chodzi mi o to, że pierwszą linię tutaj dwudziestu dwóch zawodników już wykorzystaliśmy. Następny odcinek będziemy już przechodzić do kolejnej, drugiej linii. Zresztą zaraz wam pokażę, bo tutaj zrobię troszeczkę może dłuższy odcinek, tam chwilkę. Team match osiem, average. O właśnie, zobaczcie, oś, cała ta linia pierwsza już jest y, za nami. Następny odcinek będziemy znowu zaczynać od tych z Konohy. No tutaj może Kiba, Shino oraz Hinata. No te trzy pierwsze postacie takie sobie, ale później się zaczyna już fajnie Kakashi, Yamato, Gai Sensei, Asuma. No trochę jest, trochę jest. One są tak dziwnie poukładane. Po prawej stronie widać, jakby były, byli ci źli, chociaż też nie do końca, bo są tu Jinchuriki, ale to są właśnie te Edo Jinchuriki. Chyba, tak? Czy nie wiem, czy kurczę żyjące, czy nieżyjące. Hanzo. Ciekawe, jak Hanzo się gra swoją drogą. No, myślę, że będzie coraz ciekawiej. <laughs> Jeśli chodzi o postacie, nie? Tutaj będzie trochę taka lipa. Jeszcze z pierwszej serii. Kilka jest postaci. No ale dobrze, ja się z wami żegnam. Zapraszam na kolejny odcinek. Na razie, cześć.